Kontrabanda, CHADA, beszczel z buku, 2015 RX.
RX Produkcja.
Spierdolić wszystko, spać po melinach. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. Iść w pojedynkę, razem nie trzymać. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. Nie dbać już o nic, życie przeklinać. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. Ziomków pierdolić, wspólników dymać. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. My musimy się wspierać, tu każdy mi to przyzna, bo bez tego to życie smakuje jak trucizna. Lepiej nie bądź jak pizda i jak tamci frajerzy, bo to życie, a z życiem każdy musi się zmierzyć.
Twój kolejny stary ziomal zasilił szeregi wrogów, bo zapomniał, że nie można robić dla kolegi rogów. Zdrajca będzie zdrajcą i przebaczenia nie kupi, choćby nie wiem jakie nękały go sumienia wyrzuty.
Musisz sam swoje przeżyć, ja ci słowem pomogę, lecz nie jestem od tego, żeby wytyczać ci drogę. Możesz przegrać z nałogiem, spisać wszystko na straty. Ziomek to nie mój klimat, nie chcę brać życia na raty.
Ruchasz ziomka dupę, gardzę tym. Szczerze życzę śmierci ci, fałszywe suki starte w pył. Kiedyś interes kręcił typ, całkiem nieźle szło to mu. Ten twardziel mówił spoko luz, przez niego piszą protokół. Wraca frajer do kokonu.
Spierdolić wszystko, spać po melinach. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. Iść w pojedynkę, razem nie trzymać. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. Nie dbać już o nic, życie przeklinać. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. Ziomków pierdolić, wspólników dymać. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. Cały czas się użalać, ex-dziewczynę wspominać. Nie dziękuję, kolego, w ogóle to nie mój klimat. Ja zaczynam od nowa i nie bratam się z wrogiem. W taki klimat nie wchodzę, tu nie chodzi o modę.
Są tacy, którzy ziomów bez wahania przerobią na siano, potem przy pierwszej lepszej okazji tu zrobią to samo. To nie mój klimat, mam na takich srogo wyjebane. Tacy ludzie nie wyciągać ręki mogą mi na amen.
Spodnie ciasne jak rajtki, pseudorapy o swagu. Na Facebooku w chuj ludzi, w życiu zero kolegów. Całe życie bez reguł i ta sztuczna napina. Wszystko fajnie, koleżko, ale to nie mój klimat.
Okradać braci, sorry, ale to nie klimat nasz. Rachunek zapłaci spory, zaciśnięta lina skacz. Są zasady niepisane, mamy w genach jedynie. Ten za życia kutas cwany denatem się wie.
Spierdolić wszystko, spać po melinach. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. Iść w pojedynkę, razem nie trzymać. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. Nie dbać już o nic, życie przeklinać. Nie dziękujemy, to nie nasz klimat. Ziomków pierdolić, wspólników Dymać, nie, dziękujemy, to nie nasz klimat.
Trzeba być konsekwentnym, obietnicy dotrzymać. Proponujesz inaczej? Dzięki, to nie mój klimat. Będę ciągle nagrywał, to przekaz dla kumatych.
Zróbmy disco.
No sorry ziomuś, nie znam się na tym.
Z normalnymi ludźmi sztama od kurestwa raczej stronie. Tak samo w życiu prywatnym i nie inaczej na mikrofonie. Na nienawiści jeszcze nikt nic nie zbudował. Nie mój klimat, staram się od tego izolować.
W oczy dobry przyjaciel, za plecami jak szuja. W takich ludzi już nawet nie chcę wbijać się chuja. Szczerość prawda, nie kumasz? Tu nie wszystko jest złotem, bo to nie jest mój klimat. Zbierać kumpli dla fotek.
Siedzieć, żalić, chodzić, błagać, leżeć, załamywać się. Żaden z nas nie prosi o nic, to na pewno nie naszym klimatem, bo idziemy po swoje. Zrozum, że to droga prawdziwego mężczyzny. Dla braci zaufania, wotum, weto dostają na wstępie te pizdy.
Spierdolić wszystko, spać po melinach. Nie, dziękujemy, to nie nasz klimat. Iść w pojedynkę, razem nie trzymać. Nie, dziękujemy, to nie nasz klimat. Nie dbać już o nic, życie przeklinać. Nie, dziękujemy, to nie nasz klimat. Ziomków pierdolić, wspólników dymać. Nie, dziękujemy, to nie nasz klimat.
Tu trzeba mieć charakter, kolo, po co ta spina? Zadzwoniłeś na pały? Kurwa, to nie mój klimat. Krucjatę rozpoczynam, zapamiętaj na stałe. Społeczniacy? Jakoś ich nigdy nie rozumiałem.
Spotkałem na drodze kurwy, które własnym ludziom życzą źle. Jebani egocentrycy, co z niczym nie liczą się. Nie mój klimat, znać ich nigdy nie chcę więcej już. Przynieś im na tacy, to wbiją ci w serce nóż.
Braci nie zapominam, pójdę za nimi w ogień. A moje wersy tu płoną, jak chcesz, to możesz lać wodę. Ja nie skończę za rogiem, jak spod sklepu dealerzy, bo to nie jest mój klimat, wcale mi to nie leży.
Wrogowie nigdy nie będą siedzieć przy jednym stole ze mną. Ej, nie podam tobie nigdy ręki, ej ty koleś, pierdol się. Chyba pojebały ci się styki w mózgu, nie działają zwoje. Martwica, konfidenci, resztę zdrajcy, człowieku, to nie nasz klimat! Nasz klimat!
Wspieraj swojego ulubionego artystę, kupując płyty i ubrania na www.preorder.pl.